Dzień dobry, Jan Piński, witam na moim kanale. Dzisiaj chciałem Państwu opowiedzieć o zemście Jarosława Kaczyńskiego na polskich elitach. PiS przedstawia siebie jako partię antyelitarną i tak naprawdę jest. To takie wprowadzenie disco polo, czyli takiej skocznej, pospolitej muzyczki do TVP, było takim symbolem, którym Jarosław Kaczyński chciał sobie pozyskać przychylność Polaków, że od tej pory ci wszyscy, którzy uważali się za elitę, no im się trochę nosa przytrze, a zwykłych Polaków, właśnie takich, co słuchają disco polo, z nich się będzie tworzyło nową elitę. Tutaj można przywołać taki słynny przypadek w historii, kiedy cesarz rzymski Kaligula wprowadził swojego konia Incitatusa do Senatu. W ten sposób chciał ośmieszyć innych senatorów. Jarosław Kaczyński zrobił to w podobny sposób, no z tym, że nie robił z konia ani z kota senatora, ani posła, było trudniej, ale na przykład zrobił z przeciętnej sędzi magister Julii Przyłębskiej szefową swojego Trybunału Konstytucyjnego. Trybunał Konstytucyjny dla polskich prawników to była takie zwieńczenie kariery. O tym marzyli właśnie prawnicy, bo to było 9 lat nie tylko bardzo przyzwoitych zarobków i następnie przejście na emeryturę, ale przede wszystkim możliwość odciśnięcia swojego jakiegoś tam swojej roli, swojej myśli w kulturze prawnej Polsce, takie budowanie własnej spuścizny, pomnika. I Kaczyński, wysyłając takich sędziów właśnie jak magister Przyłębska, sędzia, która została oceniona na dostateczny, kiedy była sędzią, która była bardzo, bardzo przeciętnym sędzią i notabene jeszcze nominowanym w czasach PRL, ale to jest norma. Oprócz tego on wysłał jeszcze Stanisława Piotrowicza, komunistycznego prokuratora, który sławił się tym, że krzyczał precz z komuną, człowieka też o niespecjalnej wiedzy prawniczej, ale bardzo dyspozycyjnego. Jak to mówią na końcu, last but not least, Krystyna Pawłowicz, Też taka właśnie prawnik, aczkolwiek już można powiedzieć najlepsza z nich wszystkich, ale wciąż daleko jej w sensie utytułowania zawodowego miała, powiedzmy sobie, najlepsze papiery na rozum, aczkolwiek parokrotnie dawała wyraz, chociażby w publicznej wypowiedzi w 2017 roku, gdzie powiedziała, że zdaje sobie sprawę, że projekt Andrzeja Dudy jest niezgodny z konstytucją, ale politycznie chodziło właśnie o projekt reformy <laughs> sądownictwa, ale skoro się dogadaliśmy politycznie, to ona go będzie popierać. To taka dygresja i taką osobę PiS skierował do Trybunału Konstytucyjnego. Ale chodziło też o takie właśnie wywyższanie. No, nie przez przypadek Daniel Obajtek, wójt Pcimia, został, który skończył studia zaocznie gdzieś tam w Radomiu, został szefem największej spółki polskiej PKN Orlen, który potem jeszcze poszerzono o inne firmy, tworząc jakiegoś czebola, czyli jakieś takie ogromne, ogromne ciało, które no, jest w stanie de facto tworzyć równoległy system wydatkowania publicznych pieniędzy i w ogóle wpływać bardzo mocno na gospodarkę. Kaczyński, powierzając właśnie rolę szefa takiej spółki, chciał pokazać, że te wszystkie elity, które pojawiły się przez ostatnie 30 lat, są nic nie warte. Dość jeszcze takim kolejnym zabiegiem było to, że w ustawach na przykład zlikwidowano obowiązki posiadania wyższego wykształcenia na określonych kierowniczych stanowiskach i posiadania na przykład znajomości języków obcych. To były takie rzeczy, które właśnie PiS uważał za dyskryminujące. Dość powiedzieć, drodzy Państwo, że jedynym politykiem Prawa i Sprawiedliwości poza premierem Mateuszem Morawieckim, który publicznie wypowiadał się w obcym języku w miarę składnie, był Dominik Tarczyński, no człowiek, który nie jest specjalnie lotny, natomiast no, z racji właśnie tej znajomości i tego, że potrafił sklecić parę zdań w języku angielskim, robił za takiego objazdowego pisowca po zagranicznych telewizjach. I pomysłem PiS na stworzenie swojego państwa było właśnie wymiana elit, ponieważ PiS tych elit nie posiadał swoich, więc należało obniżyć wymagania. Żeby było jasne, drodzy Państwo, do elit III RP można było mieć bardzo dużo zastrzeżeń. To nie jest tak, że te elity, których części, korzenie części sięgały PRL-u, były tym najlepszym, co mogło nam się przytrafić, ale to, co zaproponował PiS, to nie była jakaś taka korekta, jakiś system rywalizacji, otwarcia właśnie na przykład na młodych, na takich, którzy, dość powiedzieć, że PiS posiadał jednego człowieka o wszechstronnym wykształceniu, o znajomości języków obcych, właśnie takiego jak na przykład Marek Magierowski, no może nie tyle PiS posiadał, co powiedzmy kojarzony z tą ekipą, no to był taki jeden człowiek właśnie, który obskakuje te zagraniczne telewizje i naprawdę budzi podziw, może nie to, co mówi, ale jak mówi w tych obcych językach i biegłość, ale to jest właśnie wyjątek takich ludzi, kadry pisowskie, właśnie jak Marek Magierowski, jak obecny minister w kancelarii prezydenta Jakub Kumoch. Takich ludzi nie ma, nie było tam dużo, wręcz przeciwnie, po prostu było ich jak na lekarstwo i oni po prostu obniżyli poziom wymagania i zaczęli deprecjonować tytuły, które osiągali inni ludzie. To w ten sposób na przykład stworzono nowy system punktacji, bo żeby zdobywać tytuły naukowe, habilitacje i profesury, trzeba mieć określone liczby punktów, a które tam punkty się otrzymuje między innymi za publikacje w określonych periodykach. I PiS po prostu dokonał wywrotki w całym systemie punktacji za publikacji naukowej, po prostu promując wydawnictwa, nazwijmy to delikatnie mówiąc, nie najwyższych lotów, przyznając im bardzo duże liczby punktów. W ten sposób, krótko mówiąc, zaczął produkowanie własne kadry posiadające tytuł profesorski. Drodzy Państwo, to niestety ktoś kiedyś inteligencję porównywał, to taki jest mem, może trochę nieprzyzwoity, że z inteligencją jest jak z erekcją, że jak ktoś ma, no to ją widać. I to samo jest z byciem elitą. To jeżeli kogoś trzeba taką elitą nazywać, jeżeli to nie jest naturalny odruch, jeżeli to nie jest naturalna kwalifikacja takiej osoby, no to niestety. A jak to wygląda w zakresie kadr PiSu? No, to jest Jakiś czas temu środowiska wolnościowe Grzegorz Braun i Janusz Korwin-Mikke ukuły taki termin grupa historyczna, żoliborska grupa historycznej rekonstrukcji sanacji. Taki żartobliwy. Tylko że, drodzy Państwo, sanacja w ustach wolnościowców jest to największa obelga, dlatego że sanacja była takim zamordystycznym systemem, który można porównać do takiego wczesnego PRL-u. To nie jest tak, drodzy Państwo, że przed wojną w Polsce była wolność, a przyszli komuniści i ją zniszczyli. Przed wojną w Polsce fałszowano wybory, ustawiano wyroki sądowe, była cenzura, natomiast no, była większa wolność niż była po wojnie, natomiast to też nie było społeczeństwo demokratyczne i już te elity sanacyjne były mocno spaczone. To najlepiej pokazała słynna powieść Kariera Nikodema Dyzmy, napisana przez człowieka Tadeusza Dołęgę-Mostowicza, który poszedł w publikowanie beletrystyki, ponieważ jako publicysta został pobity przez siepaczy Józefa Piłsudskiego za krytyczny materiał, więc zaczął pisać powieści z kluczem. Można powiedzieć, że kariera Nikodema Dyzmy, która wyśmiewała karierowiczów robiących właśnie kariery za sanacji, to była taka jego zemsta. Tylko że to, drodzy Państwo, no wystarczy spojrzeć właśnie na prezesa PKN Orlen, żeby tutaj zobaczyć taką karierę właśnie. To jest właśnie ten obraz tych karier sanacyjnych. Wystarczy spojrzeć na pana Ryszarda Czarneckiego, który w Europarlamencie najpierw musi oddawać pieniądze, które narżnął Europarlament 100 tysięcy euro, wyciągając, nazywając rzeczy po imieniu, no po prostu kradnąc pieniądze poprzez fałszywe rozliczanie podróży do Brukseli samochodami, które nie istniały, z miejsc, w których on nie przebywał. Potem się okazuje, że jeszcze zatrudniał pracownika, którego nie miał i też musiał oddawać pieniądze. I to jest dzisiaj cały czas sztandarowy człowiek PiS, którego z kolei syn robi karierę jako poseł Prawa i Sprawiedliwości, chociaż ma zarzut za zdarzenie, w którym Zaatakował innego człowieka u siebie tam w domu nożem. Natomiast to są te właśnie pisowskie elity, drodzy Państwo. To jest taką pisowską elitą, jest taką, chociaż chyba nie należy do PiSu, poseł Adam Andruszkiewicz, który został przyhołubiony z narodowców, który z kolei miał sprawy w prokuraturze, gdzie badano, czy nie dopuszczał się fałszowania list wyborczych. Tam wszystko zrobiono w taki sposób, że wszystkie rzeczy, które były kłopotliwe dla posła, poginęły. To też jest właśnie taka nowa elita i ten człowiek teraz jest gdzieś tam pokazywany cały czas <laughs> jako sztandarowy reprezentant tej władzy w internecie. Jarosław Kaczyński po prostu to taki krąży mem w internecie, który dobrze oddaje sedno sprawy, że rozgrzeszył kompleksy polskiego chamstwa. To znaczy polski cham już nie musiał się uczyć, nie musi się uczyć obcych języków, bo mu władza powiedziała, że można zajmować stanowiska nie znając języków. Że można dostawać tytuły profesorskie za publikacje w gazetkach kościelnych. Dlaczego by nie? I to wszystko, drodzy Państwo, to ma tylko, że na samym końcu tego wszystkiego to najlepszym komentarzem do poziomu elit, które nam zafundował Jarosław Kaczyński i PiS, niech będzie los słynnej ustawy Polski Ład, która padła w sensie takim, że uchwalono ją, ale nie była w stanie funkcjonować, ponieważ przygotowały ją pisowskie kadry. To znaczy wszyscy kompetentni ludzie z Ministerstwa Finansów się pozwalniali, jeżeli chodzi o pisanie ustaw, i zostali ludzie z zaciągu pisowskiego, którzy pisać ustaw nie umieją. I wyszło jak wyszło. Drodzy Państwo, tradycyjnie prośba o subskrypcję kanału, łapkę do góry i udostępnianie tego materiału najszerzej jak można. A Państwa zapraszam na portal wieści24.pl, którego jestem redaktorem naczelnym, i polecam też tradycyjnie magazyn Historia bez cenzury, którego jestem wydawcą i jednym z autorów. W bieżącym numerze dużo ciekawych tekstów. Osobiście polecam swój temat okładkowy, swój tekst Polski kompleks Rosji. Dlaczego Kreml musi podbijać? Otóż, drodzy Państwo, Ukraina została zaatakowana przez Rosję, dlatego że Rosjanie uważają, iż ten, kto kontroluje Ukrainę, może zagrażać Rosji. Dlatego Rosja musi ją kontrolować. To jest taka doktryna, która obowiązuje na Kremlu od 300 lat. I jak widać, na razie nic się nie zmienia. Kolejnym tekstem, który polecam, jest 400 lat wojny o Ukrainę. Tutaj autorem jest polski oficer wywiadu, który wiele lat pracował na kierunku rosyjskim.
I on pokazuje, w jaki sposób kontekst historyczny dzisiaj odgrywa w tym konflikcie rolę. Polecam.